To, co nas czeka jeszcze w najbliższych miesiącach, to na pewno rozpoczęcie budowy osiedla na 76 mieszkań przy ulicy Szlak Chrobrego, czyli na terenie PFSD. I za kilkanaście miesięcy, a procedura też za chwilę ruszy, budowa też osiedla vis-a-vis Urzędu Pracy, czyli ulica Słowiańska, też na terenie PFSD, na tym terenie obecnie jest parking i pracowników, i klientów Powiatowego Urzędu Pracy. No, budowanie w centrach miast, czy blisko centrów miast ma jedną ogromną zaletę. Może kilka zalet, ale jedną ogromną. Zauważmy, w jaki sposób się Nysa rozbudowuje. Mamy bardzo dużo osiedli peryferyjnych powstających albo na obrzeżach miasta, albo też w naszych sołectwach, tych, które dotykają miasta. Natomiast jeżeli tam powstanie kilka, kilkanaście domów, to i to jest rzecz naturalna, mieszkańcy oczekują, aby natychmiast ruszyła budowa dróg, budowa wszystkich mediów, czyli tak naprawdę te koszty infrastrukturalne są ponoszone przez gminę, są to koszty ogromne, bo tak naprawdę teraz kilometr drogi kosztuje kilka milionów złotych, a budowanie w centrum miasta, gdzie są drogi, gdzie jest cała infrastruktura, jest o wiele tańsze i bardziej zasadne, niżeli takie rozlewanie się miast. To jest niezwykle kosztowne. Natomiast tam, gdzie możemy, czyli w mieście, gdzie jest infrastruktura, tam budujemy, bo to jest najbardziej efektywny sposób na to, żeby też przyciągać nowych mieszkańców do Nysy, bo głównym zamysłem budowy tych mieszkań jest to, aby zaproponować mieszkania również tym, którzy do Nysy przyjeżdżają do pracy, tu pracują, płacą podatki, też chcieliby w Nysie zamieszkać. W przypadku osiedla na FSD to jest również dbałość o to, aby tam mogli zamieszkać na czas pełnienia swoich funkcji, pracy lub również lekarze, policjanci, żołnierze, bo też to w czasach obecnych jest niezwykle istotne.